Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. No i w dzisiejszym odcinku odbierzemy sobie nagrodę za Squad Battles. Jeśli chodzi o poprzedni tydzień, no to raczej powinienem mieć rangę złoto 3, ale sprawdzimy jeszcze. Więc okej, przejdźmy do tych nagród i odbierzmy je sobie i zobaczmy, jaką mamy rangę. Jest to chyba ranga złoto 3, więc okej. Mamy 10 tysięcy monet oraz dwie paczki, więc teraz sobie je otworzymy. Może na początku otworzymy mieszaną paczkę piłkarzy Prime, zobaczymy, co tu będzie. Okej, złota karta i zobaczmy, jest to Vela, okej, 83 overalla, mamy ekrany. Jeszcze mamy kilku innych zawodników, może jego sobie wyślę na listę transferową. Bo ewentualnie może go sprzedam, chyba że będzie potrzebny do SBC, to może go sobie zostawię do SBC. Chociaż w sumie mogę go zostawić, bo mogę go przepalić w SBC o Totsa, więc okej, wyślimy sobie to do klubu. No i otwórzmy teraz drugą paczkę, będzie to duża złota paczka premium, zobaczymy, czy będzie coś dobrego. Jest Tyson, okej. Ok, jeszcze trochę innych kart mamy, więc będą one przydatne do SBC player picki. Są też stroje Niemiec wyjazdowe, trochę kontraktów. Ok, jeszcze więcej kontraktów mamy, więc wyślimy sobie to wszystko do klubu. I ok, jeszcze na koniec odcinka pokażę mój skład, no bo dość sporo się on zmienił. Trochę go wzmocniłem. Ok, więc przejdźmy do tego składu. Jak widzicie, wygląda on następująco. Wstawiłem na lewe skrzydło Bambę w tej czerwonej wersji Safot Champions. Kupiłem też Ben Yeddera Totsa i zrobiłem SBC Mateusa w wersji Historia Moments. No i też zrobiłem SBC o Thiago Silva. No jeśli chodzi o to, jak gram w meczu, to gram tak, że obrona bez zmian. Gram formacją 4-2-2-2, w pomocy jest Foden oraz Mateus. Na lewym skrzydle Dembele, na prawym skrzydle Bamba, no i na ataku Ben Yedder Lewandowski. No i powiem wam, że gra mi się naprawdę bardzo dobrze tym składem. Też na ławce rezerwowych jest kilku zawodników, którzy potrafią odmieniać te spotkania po wejściu z ławki, no i też są to bardzo dobrzy super zmiennicy. No ale dobrze, myślę, że w tym odcinku to by było już tyle. Jeżeli ten film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. A ja dziękuję wam za oglądanie i cześć.